Parafia pod wezwaniem Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa przy ulicy Orzeszkowej w Bolesławcu zaprasza na 17. festyn parafialny.
Serdecznie zapraszamy mieszkańców Bolesławca na naszą wspólną zabawę parafialną, która odbędzie się 11 czerwca 2016 roku. Rozpocznie się o 13 mszą świętą, a później będzie konkurs piosenki i wierszy z nagrodami dla dzieci.
Będą występy na scenie, pokazy tańca i zabawa na świeżym powietrzu.
Oczywiście catering, jakieś smaczne pierogi, inne dobre potrawy, ciasto, kawa, zabawa fantowa, będzie także przeciąganie liny, żeby sprawdzić, kto tu jest najmocniejszy. Poza tym pączki będą z niespodziankami jubilerskimi, które i no oczywiście zawsze tych nagród jest wiele. Wiem, że w tym roku będzie chyba około 50.
A wszystko to przy muzyce zaproszonych zespołów. Gwiazdą wieczoru będzie bluesowo-rockowy zespół The Crazy Wood.
Fundusze, które zdobywamy przy okazji tej zabawy, przeznaczamy na zakończenie prac przy nowych organach do naszej świątyni, uszczelnianiu także dachu, który ciągle gdzieś tam trochę przecieka nam i planujemy jeszcze dalsze prace przy naszej świątyni.
Festyn w sobotę 11 czerwca od godziny 14.